Skocz.
Cześć kochani, witajcie w pierwszym odcinku z kolejnej serii Crashlands. Jest to gra taka survivalowa. No mi się bardzo kojarzy z Don't Starve'em, znaczy kojarzy, bardzo zbliżona jest taka moim zdaniem. Dlatego mi się spodoba i to bardzo. Gra wychodzi 21 stycznia na platformach Steam, Android, więc będziecie mogli... Nie wiem, ile będzie kosztowała, ale już niedługo, już niedługo. A jak na razie zaprezentuję Wam let's playa. Ale nie chciałam zrobić play, ponieważ ja już tutaj grałam. <laughs> Wracamy. Nope, saves. A i tutaj... New save. Dobra. Więc bierzemy sobie tutaj poziom trudności, chyba ten adventure. Bo jest taki zbalansowany, po prostu normalny. Tutaj już jest trudniejszy, tutaj już jest w ogóle jakiś nienormalny, więc bierzemy normalny. Mój serw się będzie nazywał YouTube. Niechaj tak będzie. To jest krótkie takie intro, taki wstęp, ponieważ gra tak nie będzie wyglądała. Mi się osobiście to intro nie podoba, ale no coś tam musi być. Jest ogólnie, gra jest też zrobiona pod humor. Jest dużo tekstów, wszystko jest po angielsku niestety, więc ja wam tego nie będę tłumaczyła. Mam nadzieję, że ci, co zrozumieją, to zrozumieją, ci, co nie zrozumieją, to będą czerpali radość i tak z reszty, co się będzie działo naokoło. Ogólnie teksty są dosyć śmieszne, więc mam nadzieję, że część z was zrozumie to i będzie mogła się trochę pośmiać. Ja nie jestem aż tak biegła w angielskim, żeby mogła to dosyć tak szybko wam tłumaczyć i dokładnie. Poza tym angielski humor jest też trochę inny od naszego i nie zawsze to, co dla nich jest śmieszne, dla <laughs> nas jest. I mi jest bardzo ciężko zrozumieć angielski humor. Ogólnie powiem wam tyle na razie na wstępie, że jesteśmy sobie tym oto ludzikiem w takim śmiesznym, nie wiem, jakimś fioletowym kombinezonku, różowym, fioletowym. Mówię fioletowym, bo on później zostanie nazwany taki fiolecik, <laughs> taki potworek go tak nazwę. No i sobie jesteśmy.
Ej, to jest nasz ogólnie statek. No i tutaj pojawia się potworek, który mówi, no, że sorry, ale on potrzebuje jakiejś części. A oni mówią, że to mają tą część, ale to jest część naszego statku, więc jeżeli ją zabierzesz, no to nasz statek eksploduje. On, aha, czyli jeżeli wysadzę wasz statek, to będę mógł dostać tą część. On mówi, no analogicznie biorąc rzecz, no to tak, tak to działa. No więc ten alien teraz postanowił tą część chyba zabrać. <laughs> Głupio się ciesząc, po prostu rozwala nam statek, ponieważ chce tą część. Zobaczcie jeszcze na chwilę, ale chyba to jest jeszcze zbyt... No. Wow! Dobra. Tak, więc nasz statek jest teraz, że tak powiem, w niezbyt dobrym stanie, więc my sobie biegniemy. Tutaj musimy zabrać 3 te skrzyneczki, ale przy okazji, o, uważać na to, żeby nie wdepnąć na czerwone kółeczko. Dobra, one left. Jedno zostało, ale tutaj by nam się mogło otworzyć, zamiast tak biegać naokoło. Fajnie biega. <laughs> Dobra, i mamy klucz francuski, tak? Jeżeli to mogę tak powiedzieć. I możemy tym rozwalać to. Dobra. Teraz musimy iść tutaj. Więc możemy iść po te ciasta na górę. I w sumie to pójdziemy, bo to jest taki bonusik na początek gry. Dajesz, dajesz. O, dobra, to przejdziemy sobie tak górą. No i tu jest nasza kapsuła ratunkowa, do której wskakujemy. No i w sumie to był taki wstęp. Tutorial może troszeczkę, może bym nazwała. Zapoznaliśmy się ze sterowaniem, używaniem tego klucza francuskiego. Tak, klucz francuski? Wiecie, ja jestem kobietą, więc takie dokładne nazwy mi nie są znane. <laughs> No. No i naszą kapsułą ratunkową. <laughs> Taki dźwięk był taki plask jakiegoś, nie wiem, placka. No i wylądowaliśmy. W ogóle ten alien, co nam rozwalił statek, nazywał się, kurczę, taką strasznie długą nazwę i on tam się przedstawiał, że ma tak na imię i mamy do niego mówić tak, no bo takie jest jego imię. I to imię jest strasznie długie. No i dobra, w ten sposób robimy coś takiego. Rozwalamy sobie trawkę na przykład i zbieramy. To się nazywa sawgrass. Nie wiem, takie wszystko tutaj jest na początku z tym saw, saw, saw. Sawgrass leafy, sawgrass blade'y. Ogólnie to się nazywa taka trawa, sawgrass. Jakby taka ostra trawa, o może tak to nazwiemy.
I są tutaj questy. Przede wszystkim są tutaj questy, które sprawiają, że ta gra nie jest taka nudna, że tylko się chodzi, buduje i w ogóle. Ale właśnie jest dużo questów i fajnie się je w sumie robi. To mi się bardzo spodobało. Tak, tego nie możemy ściąć, ponieważ potrzebujemy piły. Mamy już wystarczająco trawy, więc podchodzimy, to jest nasz crafting table taki początkowy, więc sobie naciskamy na niego, naciskamy na podłogę, ponieważ taki jest nasz questik, żeby na razie zrobić tą podłogę. Budujemy i zabieramy. Tu musimy nacisnąć, żeby zabrać do plecaczka. No i mamy nasz pierwszy quest. Dobra, teraz tutaj w opcji budowania pod W, albo możecie po prostu myszką najechać. Naciskamy podłogę i możemy sobie w ten sposób budować. O. No i mamy taką niezbyt równą podłogę, tutaj z jakąś inną podłogą, ale potem możemy wszystko przestawiać. Dobra. Teraz nasz boksik, który kiedyś, on się nazywa Junk Box, tak? Bodajże, taki po prostu latający złomek. <laughs> Daje nam przepisy za jakiś czas, oczywiście związane z questami. No i teraz musimy uzbierać te surowce, żeby zbudować sobie tą piłę. I to jest też początek gry, to jest taki tutorial, on praktycznie zawsze jest taki sam. Zbieramy coś, czegoś nam brakuje, to nam nasz boksik mówi, że a, przecież możemy zrobić to i to. Początek jest zawsze taki sam. Co do mapy, czekajcie, pokażę Wam mapę. Nie wiem, czy mapa jest losowo generowana, ale jest przeogromna, patrzcie, jak ją się oddali. Po prostu wydaje mi się, że nie wiem, czy ta mapa będzie taka ogromna, czy... Przesuwamy AWSD, ponieważ próbując klikać, ja nieraz się przez przypadek teleportnęłam, to później się dowiecie, że tutaj możemy... Właśnie nie będziemy musieli biegać po całej mapie, tylko są takie teleporty, takie randomowo porozrzucane po mapie i będziemy mogli ich używać. Dobra, mamy wystarczająco, ale ja tak sobie zbiorę. To jest taki głupi nawyk, wiecie, jak z Don't Starve'a, nie? Że niby mamy na przykład już wystarczająco drewna, żeby zbudować ognisko, ale przecież zbieramy więcej, nie? Mamy wystarczająco patyków i trawy, ale zbieramy więcej, <laughs> no bo przecież się przyda. Tutaj jest tak samo. Mamy sobie ludzika, ale co nam się bardzo jeszcze podoba w tej grze, to wam wszystko z czasem przyjdzie. Małe ludziki są śmieszne, tylko że najgorsze jest to, że jak na nie wbiegnę, to je zabijam. <laughs> Ale z takie są to taki wąsik mają. Dobra. Dobra, tu możemy w ogóle zrobić kolejny sobie workstation, no workbench, nie workbench. Tutaj możemy sobie zrobić jakieś ściany i to wszystko jest z takiej trawy. Touch, tak jak w arku, touch. Touch. O tak może. Dobra. Dobra, świetna animacja, zdobyliśmy narzędzie.
I jest oso miało być, ale oczywiście taki żart był właśnie so, że wstawili so na początku, no bo jest, no dobra, nieważne. A więc tak, no więc on się pyta, jak to jest. Bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. Aha, z trakowaniem, dobra. Więc tutaj, czekajcie jeszcze, tutaj sobie weźmiemy znowu, bo dostaliśmy od niego na taką piłę i fajnie, bardzo mi się podoba ten element taki, że tutaj widzicie te ostrza są właśnie zrobione z tej trawy. I tutaj możemy sobie nacisnąć track i tu widzicie, pokazuje nam się, co potrzebujemy, żeby to sobie zrobić. I do tego jeszcze właśnie wszystkie narzędzia, które mamy, nie musimy to zmieniać w rączce, nie musimy przemieniać jakichś klawiszy, tylko automatycznie chcąc na przykład właśnie użyć, on wyjmuje piłę i sobie nią sieka. Tak samo później jak będziemy mieli na przykład tutaj kilof, czy te dwie rzeczy jeszcze nie wiem co to jest, bo nie doszłam, to też automatycznie w zależności co będziemy chcieli sobie rozłupać, to sobie on wyjmie i sobie rozłupie. Także super sprawa. Tutaj mamy podstawowe 4 przyciski, które możemy sobie używać. Nie wiem, no dobra, na razie nie będę przechodziła dalej. Aha, trawę mamy, czyli teraz musimy poszukać wood, czyli drewna. Musimy poszukać drewna. Z tymi na razie ludkami nie będę walczyła, ponieważ nie mamy miecza. To też swoją drogą. O. Tu nie wiem, czy widzicie, ale tutaj mamy taką książkę naszą, w której zapisywane są wszelkie dane na temat potworków, itemków, różnych rzeczy, które mamy z nimi styczność, jakąś interakcję w świecie. Tylko nie wiem, czy ona jest jeszcze dostępna. No, jest. I tutaj mamy wszystko, na przykład mamy naszą trawę. Jest o niej krótki tekst i co z niej wypada. Może wypaść ten liść, ten blade albo nasionko. To na przykład mamy te kwiatki właśnie. Jest napisane, one nam przywracają 81 życia. Tu mamy na przykład właśnie drzewko, że z niego wypadają właśnie nasionka, drzewko albo sawdust dust. Nie wiem jeszcze, co z tego sawdusta się robi. Tutaj mamy takie jakieś, nie wiem, patyki. To mi kiedyś raz tylko wypadło i nie wiem, co to jest. I nigdzie tego nie mogłam znaleźć, ani w ekwipunku, ani nic. Nie wiem. No i tu mamy keepweeda, który praktycznie chyba służy tylko później do stawiania w doniczce. Jako ozdoba, nie wiem. Może później się do czegoś przyda. Więc teraz musimy... O.
No właśnie, teraz on mówi, że już zdobyłeś wszystko, ale że przecież to chodzenie w tą i z powrotem jest takie nudne i męczące i w ogóle on mówi, no jak to przecież możesz się teleportować. No i właśnie, jeszcze pozbieram, bo tego drewna będzie naprawdę dużo potrzebne i nie chcę łazić w tą i z powrotem. Więc jak już sobie tu jesteśmy, to sobie pozbieramy, bo można naprawdę fajne rzeczy znaleźć i, co najważniejsze, z rozwalania właśnie takich krzaczków, drzewek wypadają receptury. Normalnie blueprinty na różne rzeczy wypadają z takich właśnie jakichś krzaczków, drzewek. Co, o kurczę, to jest jakiś większy. Co jest bardzo, bardzo fajne moim zdaniem, bo no kurczę, tak naprawdę jak się rozwala te rzeczy, to tak, a może coś wypadnie fajnego. Chciałabym naprawdę wam teraz pokazać, jak coś wypadnie. Dosyć często to leci. Nie jest to jakieś takie, o, tu mamy na przykład właśnie teleport, taki randomowy. Później jak klikniemy sobie na mapę, o właśnie, to możemy się przenieść do domu, klikając tutaj albo tutaj, a później możemy się przenieść znowu z powrotem tutaj, klikając na tą taką płytę. Bardzo fajne. O, tutaj po lewej widzimy takie, o, nawet dwa, o kurczę, <laughs> takie, nie wiem, jak to jeden chłopaczek powiedział, kojarzył mu się z takimi kapliczkami jak w Diablo, że po prostu dostajemy takiego boosta. Dostaliśmy glowing na 4 minuty, a tutaj turbo speeda na 60 sekund. Bardzo fajne. No i tutaj widzimy nasze te, ale szybko jestem. No to już pickaxe, to już trochę za daleko się zagalopowaliśmy, to już są rzeczy takie <clears throat> na później. Jeszcze sobie zbierzemy tylko trochę tej trawy. Właśnie z tego, co zauważyłam, to nie trzeba chodzić ani klikać tych przedmiotów, które wypadają, one same jakby do nas się przyciągną. Was nie zaczepiam. Dobra, myślę, że powoli będziemy wracać. Oczywiście i tutaj w tej grze występuje pora dnia i nocy. O czym zaraz się przekonacie. Ale chyba dlatego, że jest to tutorial, taki początek, to ta noc na razie nie nadchodzi. <laughs> Dopóki nie zrobimy tego, co mamy zrobić. Dobra, ostatnie. Nic nam ciekawego nie wypadło. Więc naciskamy tu i do domku. I jesteśmy w domku. No właśnie, robi się ciemno. Bla, bla, bla. No i on zeskanował. No i możemy znaleźć taki świecący, no jest kolejny quest właśnie. Tutaj gdzieś będzie źródło światła, które właśnie musimy zaraz sobie szybko wziąć. Tylko najpierw ja zbuduję Ten stół. Patrzcie, ile nowych rzeczy mamy do zrobienia na tym stole. Te są jeszcze nie poodblokowywane. Właśnie chyba odblokować je można tylko poprzez znalezienie ich. No właśnie, gdzie to poszło, gdzie to poszło, gdzie to zniknęło? Możemy to użyć tutaj, budując sobie, o. Taram! No teraz następnego questa daje nam <clears throat> następny przepis na lock chest, czyli na ochronę na klatę. I właśnie teraz tu znowu potrzebujemy drewno, więc sobie już zbudujemy. I co jest fajnego teraz w tej grze, to tak, zrobiliśmy sobie teraz po kliknięciu, widzicie niebieską poświatę? Może być niebieska, może być biała. Każdy przedmiot, który wytworzycie do noszenia na sobie, czy jakieś rękawice, czy jakieś buty, czy broń, one losowo dostają jakieś bonusy. Mogą to być zwykłe rzeczy, mogą to być właśnie jakieś... Tu mamy szansę, Vampire Chance, no to mam wrażenie, że po prostu zabieramy życie potworkom. <clears throat> Tutaj mamy Shock Chance i Toughness i życie 37. Mogą się wylosować gorsze, mogą się wylosować lepsze. Wiecie, możecie po prostu tak tworzyć bez końca to. <clears throat> Ja sobie jeszcze na razie chyba zrobię koronę. O, tutaj do tego jest potrzebny ten dust. Widzicie, nawet nie zwróciłam uwagi. I uwaga, korona jest zielona. Daje nam move speeda, poison chance. Bardzo fajne. No ona się nazywa w zależności właśnie od tego, tam czego ma chyba najwięcej. No tutaj mamy akceptowany taki helm of toxicity, ponieważ ma szansę na zatrucie. I one są ubierane. Później jak będziemy mieli inne, to... No dobra, weź to pogadaj, bo chcę coś pokazać. No, tutaj możemy sobie kliknąć, no ale tu nie mamy nic do zmieniania, więc nic nam się nie pokazuje. Ale dobra, dostaliśmy kolejny przepis od naszego złomka na sworda w końcu. Może najpierw go zrobimy, a dopiero pójdziemy po światło. O, no i znowu drewno i znowu ten, dlatego nie chciałam, uwaga, jak nam się... No i teraz akurat miecz się wylosował zwykły biały. Bleed, freeze. No i może być. Taki zwykły, nic szczególnego. Taste my blade.
No, Wompits to są te właśnie takie, nie wiem, jednorożce mi się kojarzą z takimi hipopotami, jednorożcami, nie wiem jak to wygląda, jak taki hipopotam trochę. Więc teraz podchodzimy i one tak stąpają, więc musimy uważać, ale czasami właśnie robią takiego double stampa. I nie wiem, czy zauważyliście, przed końcem, zanim go nie zabiłam, pokazały się takie dwa kwadraciki. To właśnie chodzi o to, że ja go chyba spoisonowałam i zamroziłam. Tutaj widzicie takie dwie kuleczki i świetnie to wygląda. Latają. Więc teraz musimy ich pozabijać. O, to świetnie, teraz jeszcze nam... A, dwa! O, tego właśnie też chyba zblidowałam. To czerwone to jest chyba bleed? Nie pamiętam. A nie, ja mam czas na bleeda? Czekajcie. Nie mogę w czasie kombatu. Muszę go Aha, i teraz on się pyta, czy ja mam ten klucz francuski, który przecież zabrałam ze statku. No, mam, dziękuję, fajnie. I teraz klikając klucz francuski, który jest pod D, widzicie, dostał stuna na trochę. No, więc naciskamy D i on ma tutaj cooldowna, niestety. Dobra, to jest nasze światło, które mieliśmy znaleźć. No ale on nie umie przejść przez rzeczkę, więc nie może przejść, więc nasz Juice Boxik mówi, żebyśmy zbudowali sobie naszą podłogę, którą mieliśmy i sobie przeszli. Więc budować sobie możemy po prostu po całym świecie. Quest zaliczony. Ogólnie mamy questy. Na razie mamy tylko tego jednego questa, żeby mamy po prostu pokonać te łąpicy i zebrać te rzeczy. Tylko że tutaj jeszcze będziemy potrzebować tamte patyczki. A! O, fajnie. Fajnie się nawet, przyjemnie się walczy z nimi. Z tymi się nie fajnie walczy. O, dostałam jakiegoś achievementa. Tylko że pokazało się to też w grze, a nie wiem gdzie w grze. To się odblokowuje, muszę wam przyznać. No nieważne. Później do tego dojdę może. To coś o jakimś perku widziałam. To ja na razie potrzebuję kości, skóry i... O, i te. To idziemy te zabrać. O nie, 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 z tobą walczyć nie będę. One strasznie szybko agro łapią. Dobra. Ale też, no patrzcie, co za... O, tu jest większa. No kurde, nie, chyba tu się wpakowaliśmy trochę źle. <clears throat> Może przeniesiemy się tam. O, tu też się wpakowaliśmy. O, kubki ziemi się bardzo przydadzą <clears throat> na później. <clears throat> Mój głos, no kurde, jeszcze nam...
Najpierw zabiję małą. Ała. Dobra, dostał kryta. Ciebie zestunuję, postaram się ciebie zabić, ale trochę to zajmie. Dobra, dostałeś poisona. I blida. I cię zamroziłam. O cholera. Właśnie stąpnął na mnie. I jest ciężko, dobra. Żyjemy. Nacisnęłam A, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, właśnie zażyłam tego kwiatka. Mieliśmy bardzo mało życia. No, dobra. Z tych dużych jest szansa, że wypadnie jajko, dlatego ale to są już bóle, to nie, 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 my za daleko się tutaj zagalopowaliśmy. Dobra, wstał dzień. Wstał dzień. Na razie nie wiem, jaka jest różnica pomiędzy nocą a dniem, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, wydaje mi się, że dzień jest tak spokojniej, że tych ludków jest tak, tych potworków jest tak trochę mniej. Kurczę, zawsze przy tych bagienkach są te... O! No i nie wiem, co z nim się robi. Nie ma go tutaj nigdzie w budowaniu. Nie ma go tutaj nigdzie w ekwipunku. A zakwipuj to. Czasami się przez przypadek kliknie i... Więc nie wiem, jak można sprawdzić w ogóle swój ekwipunek, tak w ogóle, ile na przykład mamy tej trawy, ile mamy... Właśnie, dlaczego nie ma nigdzie czegoś takiego jak nasz ekwipunek? Dobra, rozwal tą trawę jeszcze, bo już z przyzwyczajenia ją zbieram. No ja muszę... No nie, no to one są jakieś... To już w ogóle jakieś wielkie... No jeszcze się trzy na mnie rzuciły. Patrzcie, one mają takie, o. O, no teraz się wszystkie rzuciły. <laughs> No czasami takie kombo robią. Do widzenia. Mamusię zabiję. Dobra. A! <gasps> Umarłam! No i widzicie, wypadły ze mnie rzeczy jakieś tam, ale nie wszystko.
Więc na śmierć trzeba uważać, ponieważ teraz musimy znowu zbierać jeszcze więcej rzeczy i mamy mało życia, więc weźmiemy sobie, zjemy kwiatka. No i w ogóle ekran się zmienia, tak jak właśnie wiecie, na przykład w Don't Starve, że mamy mało życia, to się zmienia ekran, co jest super. Więc myślę, że zademonstrowałam Wam tyle, ile mogłam. Pierwszą śmierć, pierwsze crafty, pierwsze wszystko tutaj, co można było chyba na razie zdobyć. Niestety nie znaleźliśmy żadnego przypisu z żadnego krzaczka ani drzewka, ale naprawdę one wypadają z nich. Tutaj nie wiem za bardzo, co ta buźka znaczy i czy to... Aha, tutaj chyba, że dostajemy dobre bonusy, a tutaj jakieś złe bonusy, jakie mamy na sobie. No. No i tutaj mamy czas, 10 rano. I chyba to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja zamierzam zrobić z tego krótką serię. Nie wiem, jak długo z nią polecę, ale dopóki tutaj wszystko ładnie wam będzie szło, to mam nadzieję, że Wam się spodoba. Bo już ostatnio ktoś nawet zaczął marudzić, że Don't Starve zaczyna się przejadać, więc <laughs> mamy coś Don't Starve podobnego. Ale zawsze to coś innego. Oj, nacisnęłam W. Przez przypadek. Właśnie tutaj się tylko i wyłącznie myszką steruje. Także co? Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i do następnego.